Tak, mamy wyjętą. I teraz musimy odpowiednio przekręcić kluczem, tak aby się język wkładki ustawił, by można było ją wyjąć. O. I mamy wkładkę wyjętą. Trochę brudna. No i teraz wkładamy nowy zamek. Też musimy pamiętać, żeby ten język był na, na dole. Tak, wsuwamy wkładkę. I musimy teraz wycelować otwór na śrubkę, żeby ją skręcić.